Serdecznie zapraszam do wspólnych ćwiczeń mięśni brzucha. Druga część naszych zajęć. Wykorzystamy oczywiście piłkę, jeśli nie macie, to krzesło. Przygotujcie sobie tonometr, skorzystamy. Najpierw chwila relaksu, czyli no, wezmę piłkę. Weźcie krzesło, jeśli nie macie piłeczki. Hop. Łydki na piłeczkę swobodnie rozluźniam brzuszek, rozluźniam odcinek lędźwiowy. Swobodnie kilka sekund, kilkanaście całkowitego odpoczynku. Wdech, wydech, luźne stopy, luźne łydki, luźne uda, wiaderka. I zacznijmy od spięcia brzuszka w leżeniu, ramiona wzdłuż tułowia, wdech nos, wydech i spinam brzuch, napięcie, rozluźnienie. Spinam wydech, rozluźniam wdech. Mocne napięcie, wydech, wdech i wydech, wdech. Spinam, rozluźniam, spinam, rozluźniam, spinam, luźno i spięcie, rozluźnienie. Dłonie pod kark. I teraz mocne napięcie, wydech, luźno wdech. Starajmy się nie pracować tułowiem, lędźwiowy nie pracuje, biodra spokojnie, uda luźno, tylko sam brzuszek. Spięcie, rozluźnienie, spięcie, luźno i spinam, luźno. Dobra, teraz zróbmy to jeszcze mocniej, czyli to, o czym rozmawialiśmy też na zajęciach poprzednich, do ćwiczeniach mięśni brzucha, a mianowicie mocniej zmobilizujmy poprzeczny mięsień brzucha, czyli mocne spięcie, wciągnięcie, tłocznia tutaj za cały brzuch działa. I jeszcze do tego wciągam, dobijam pępek, ale już nie wstrzymuję oddechu. Absolutnie, mimo że będę, będziemy dłużej wytrzymywali w tak mocnym napięciu, cały czas oddychając. Oddech jest w tym momencie już, wiadomo, że jest płytszy, jest mocno spięty cały brzuszek, wciągnięty pępek maksymalnie i rozluźniam. Wdech, wydech. I mocno spinam. Napięcie. Mocno trzymaj, trzymaj, wciągnij pępek do końca, wciągnij, przytrzymaj.
Cały poprzeczny, czyli od kresy białej, gdzie, przy, gdzie jest przyczep, aż do tyłu, do lędźwiowego, tutaj do miednicy. Maksymalnie mięsień poprzeczny napięty i luźno. I wciągam brzuch, spinam mocno. Poprzeczny wciągam pępek. Hop. Oddychaj, wytrzymaj, wytrzymaj w napięciu. Luźno. Weźmy zamiast piłki krzesło, będzie lepiej. Mam nadzieję, że tak samo będziemy korzystali z tego. Hop, dosuwam. Oczywiście na. No i teraz dłonie pod kark. I lekko głowę unieś, łopatki, górną część barków oderwij. Połóż. I spięcie, wydech. Spięcie, hop. Wydech przy spięciu, wdech. Spięcie, wydech, wdech. Hop. Sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Hop, luźno. Luźno. Wdech. Wydech. Teraz unieś głowę tu, hop. Ramiona na klatę. Spięcie brzuszka. Rozluźnij, połóż się, wdech. I wydech. Wdech. I wydech. Wdech. Zwróćcie uwagę, nie napinam pośladków. Uda luźne, swobodne. Nie obciążam dodatkowo lędźwiowego przez ruchy ani bioderek, ani tułowia, za wysokie uniesienie tylko. Hop. Górna część, spięcie. Wydech. Wzrok skierowany w sufit. Nie pracuje odcinek szyjny. Pamiętajcie, nie pracuje. Unieś, ale szyja jest nieruchoma. I wydech. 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 Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Dłonie pod kark. Luźno, spokojnie. Teraz na przemian dociągnij lewo. Spinaj brzuch, dociągnij, wydech, połóż, wdech. I tak spokojnie na przemian. I raz, i dwa, i trzy, i cztery. Hop, pięć. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech, wdech. Hop, hop.
I hop. I luźno. Dobra. Połączmy teraz dwa ćwiczenia, czyli góra i naciągnięcie lewej, dół, hop. I na przemian, prawa, hop, spięcie, wydech, wdech. Gotowe? Ok. No, uwaga. I zapraszam. I raz, hop, dwa, hop, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dycha. Luźno. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Teraz w leżeniu obydwa kolana. Raz dociągnij. Delikatnie połóż. I wydech. Wdech. Spięcie, wydech. Odstaw, wdech. Uwaga. Wdech nos, wydech usta. I hop, wydech, wdech. Wydech, spięcie, wdech. I trzy, hop, odstaw. I cztery, hop, odstaw. I pięć. I sześć. Hop. Siedem. Odstaw. Wydech. Osiem. Jeszcze. Hop. I dociągnij. Dość. Luźno. Obu nóż. Dociągam. Góra, hop. I luźno. Uff. I raz. Połóż. Dwa. Połóż. Trzy. Hop. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. I jeszcze. Hop. I jeszcze. Dość. Luźno. Dobrze, ustawmy krzesło. Wróćmy do leżenia na macie. Ramiona wzdłuż tułowia. I Dociągam nogę, ugięte kolano, raz, hop, dwa, hop. Na przemian. Lewa noga, prawa. Wdech, wydech i raz, hop, wydech, wdech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dych, hop, hop, hop. Wdech nos, wydech usta. Wdech, wydech. Ok, luźno, spokojnie. I na przemian. Lewy łokieć, prawe kolano, prawy, lewe. Wdech nos, wydech usta i zaczynamy. I raz, połóż, dwa, połóż, trzy, ze skrętem cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Luźno. Powtórzymy zaraz ćwiczenie. Moment relaksu, wdech, wydech. Dłonie pod kark. Drugie powtórzenie i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Hop. Dycha. Luźno. Wdech. Wydech. Chwileczkę odsunę. Rozkładam. Moment, moment. Rozkładam ramiona. I prostuj nogę. Hop, skręt, dotknij. Lewa, prawa, prawa, lewa. Hop. Ok. Gotowe? I raz, dwa, przepraszam, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, hop. I dycha. I dłonie pod kark.
Wdech. Wydech. Z tej pozycji dociągam kolana, prostuję nogi, uginam odstawkę. I łokcie szeroko, dłonie pod karkiem. Raz, hop. Spinaj wydech, luźno wdech. Dwa, hop. Zaznacz lekko biodra. Trzy, hop. Cztery, hop. Pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze. I hop. Luźno. Luźno. Wdech, wydech. Dłonie pod kark. Dociągnij kolana i luźno, swobodnie stopy pracują. Rowerek. Staram się robić to nad sobą, niedaleko od siebie, żeby nie dodatkowo nie obciążać odcinka lędźwiowego. Ok, uwaga. Wdech, wydech. Zaciągnij i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i spokojnie dziesięć. Luźno. Dodajmy do tego uniesioną lekko głowę, czyli górę spiętą. Dociągam kolana i rower. Uwaga. Luźno. Wdech, wydech. Hop. Jedziemy. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Nie wstrzymuj oddechu, oddychaj. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. I dziesięć. Luźno. Hop. Wdech, wydech. Wdech. Uwaga. Powtarzamy rowerek jeszcze raz. Góra. Hop. I raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. I luźno dziesięć.
Spokojnie, wdech, wydech. Dobra. Teraz lekko uniesiona głowa, kolana dociągnięte. Z tej pozycji lewy łokieć, prawe kolano i odwrotnie prawe, lewe. Dobra? Uwaga. Gotowe. Hop. I jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Skręć. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Luźno. Hop. Wdech, wydech. Wdech, nos, wydech, usta. Luźno. Dłonie pod kark. Powtórz ćwiczenie. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O, swobodnie. Wdech, wydech. Dobra. Pozycja wyjściowa, uniesiony tułów, dłonie nad matą, dłoń ustawiona prostopadle, ramiona wyprostowane, prostopadle oczywiście do podłoża. Rozstaw szerzej stopy, bok prawo, lewo, dotknij stawu skokowego. Luźno. Wdech. Wydech. Uwaga. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Hop. I swobodnie. Wdech. Wydech. Powtórzymy oczywiście ćwiczenie. Hop. Spięty mocno brzuch i bok. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i luźno dziesięć. Powtórzymy to ćwiczenie, spróbujemy zrobić płynnie, bez zatrzymania na środku, tylko hop, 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 hop. Ok. Luźno, moment odpoczynku, luźno, wdech, wydech. Dobra. Pozycja wyjściowa i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, hop. Powtórzymy. Wdech nos, wydech usta.
Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Luźno. Boli pod kark. Zaciągnij kolana. Wyprostuj, skrzyżuj nogi i w tej pozycji sam tułów. Raz, wydech dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Luźno. Spokojnie, luźno. Wdech. Wydech. Powtarzamy to samo ćwiczenie. Dłonie pod kark. Zaciągnij kolana, wyprostuj, skrzyżuj i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Hop, hop. Luźno. Wdech, wydech. I swobodnie. Wdech, wydech. Dobra? Zapraszam teraz do naszego sztandarowego ćwiczenia, mianowicie deski, które między innymi pracuje też zdecydowanie brzuszek, więc tradycyjna deska przed ramiona stopy, mocno spinam brzuch, wciągam pępek, poprzeczny pracuje. Wytrzymujemy piętnaście sekund. Hop. Hop, luźno. Teraz dodajmy do tego lewa, prawa, ugięte kolano, przód, czyli bok pracuje. I deska i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Dobra. No i teraz przejdźmy do siadu równoważnego. Przyjmijmy piłkę, zaraz ją wykorzystamy.
Najpierw dłonie, kolana, mocno wciągnij brzuszek. Wytrzymaj w siadzie równoważnym trzydzieści sekund. Oczywiście przytrzymanie kolan troszeczkę ułatwia, ale nie zmienia to faktu, że staram się zachować w pełni równowagę. Bez ruchu, ściągnięte łopatki, klatka w przód, brzuszek spięty. Dobra, luźno. Wdech. Wydech. Teraz dłonie na kark, łokcie szeroko, czyli już ta trudniejsza troszeczkę forma. I przejdź do siadu równoważnego. Hop. Wytrzymajmy powiedzmy piętnaście sekund. Luźno. Dobra. Dobrze. Weźmy teraz piłkę. To, co robiliśmy, piłkę. Spięty brzuch przenoszę. Raz, dotykam podłoża, dwa. Oczywiście to ćwiczenie można wykonać krzesłem, ale zróbmy pierwsze powtórzenie z piłką. Czyli siad równoważny i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mocno spięty brzuch, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra. A zobaczmy, jak to wyglądałoby z krzesłem. Oczywiście. Czyli przenosimy krzesełko. Raz, dwa. Dobra, uwaga. Luźno. I siad równoważny, krzesło i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Dobra. Odstawiamy. Teraz chwileczkę relaksu oczywiście. Połóżmy się na pleckach. Rozluźnij bioderka. Delikatnie unieś biodra w górę. Rozluźnij brzuszek, pośladki i opuść. Wdech nos, wydech usta. I swobodnie góra. Luźno. Wyprostuj lewą nogę, przeciągnij się, wdech nos, wydech usta maksymalnie. Hop. Druga noga, hop. Przeciągnij się. Luźno. Wdech, wydech.
Wdech nos, wydech usta. Bardzo dziękuję za wspólnie spędzony czas. Zapraszam na kolejne nasze zajęcia. Śledźcie naszą stronę. Z tej strony to wszystko. Żegnam Was, trzymajcie się ze mną do piątku, a nasze kolejne zajęcia, czyli jutro od rana online i w terenie. Zapraszamy z Mosirem. Cześć, Jarek, żegnam Was.